Cześć Wam, właśnie zbieram się do wyjścia już na samą sesję. A y, jak się przygotowałam? Y, wczoraj przyleciałam właśnie z Londynu, nie wiem, około czternastej. Chciałam iść trochę pozwiedzać miasto, bo nie znam tak dobrze Warszawy, ale pogoda była tak straszna, że kupiłam sobie wino, trochę dobrego jedzenia i oglądałam filmy, seriale. <laughs> Aż do wieczora. Poszłam spać wcześniej, koło dziesiątej, żeby się spokojnie wyspać, zregenerować i w ogóle. Dzisiaj rano pierwsze co zrobiłam to długa kąpiel, także spędziłam czterdzieści pięć minut w wannie oglądając Seks w Wielkim Mieście, żeby się po prostu nastawić jakoś tak, wiecie, pozytywnie i odstresować, bo to, to jest dobry sposób. Dużo wody, a teraz cisnę jakiś świeży sok ananasowy. Muszę gdzieś złowić jakąś kawę po drodze, bo nie mam tutaj nic porządnego niestety, a trzeba mi też jakiejś fajnej, fajnej kawy. No i cóż, będę meldować się później. Zaraz jeszcze pokażę outfit i idę. O, spadł sok. Hej, bo zabrzmiało to strasznie. Nie, nie wypiłam wczoraj sama całej butelki wina. <laughs> Nie. No i tak wyglądam póki co. Czyli mam moje jeansy Mustangi, takie z obniżonym krokiem. Buty to są moje martensy siano. Mam też złote skarpety, szary kaszmirowy sweter, żeby mi po prostu było cieplej. I ta moja bluzka z ASOSa, taka z panterką, nie umiem się nakręcić, o, taka z wiązaniem. Nie wiem, czy ta wstążka to nie jest too much, chyba ją zaraz zdejmę, żeby tak wyglądało lepiej. Ale tak całościowo. Tak jeszcze w całości z moim płaszczem i torebką z Rebeką Minkoff. Jeszcze mam taką torbę, ale to jest takie coś małego, żebym mogła chwycić do ręki albo na plecy, bo też można ją jako plecak, o Jezus, <laughs> jako plecak nosić, także spoko, spadamy. Dobra, jesteśmy już na miejscu, ja oczywiście popijam kawkę. To jest piękna przestrzeń studia, w którym będą właśnie zdjęcia, w którym będą fotografie, w którym będzie też jakiś tam wywiadzik być może. E, także cóż, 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 chillujemy się.
Możemy przymierzyć.
Najprawdopodobniej będę w tym tutaj, czyli długa suknia maxi, czyli to, co Pink Rookie lubią ostatnio najbardziej.
To i o spodniach
I buciory będą błyszczące. W tych zajebistych, błyszczących botkach, także mm, pasuje. Dobra, teraz jeszcze dzięki i spadam. To już tak, tak, tak będę wyglądać.
Ale ona super wygląda, wiesz? Tak pasuje do niej, nie? Hmm? Pięknie, naprawdę.
Dobra, jestem już po sesji, a Samantha w Wielkim Mieście dokładnie wyglądam. Tutaj są ciuchy, które były dla mnie i dla dziewczyn e, przygotowane, także naprawdę świetna, świetna przygoda. Jestem też po małym, e, małym wywiadzie. To nie będzie bardzo duży, bardzo duży materiał, ale nawet za takim małym materiałem tak naprawdę kryje się mnóstwo pracy całego sztabu osób, żeby, całego sztabu osób, żeby to wszystko e, totalnie przygotować. Także już oczywiście w moich, w moich normalnych ciuchach. Nie wiem, czy mówiłam, ale jeżeli nie mówiłam, to magazyn ukaże się grudzień, styczeń. No i oczywiście z mojej strony chciałam Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie podziękować, bo to, że tutaj w tym momencie jestem, to jest tylko i wyłącznie Wasza zasługa i bez Waszych po prostu subskrypcji i oglądania i Waszych lajków, i Waszego wsparcia, no nie byłoby zbyt wiele, a na pewno nie byłoby tego. Jesteśmy tu ogólnie, ogólnie od godziny dziewiątej, jest godzina czternasta, jeszcze nie jest wszystko ogarnięte, także tylko żebyście miały tak mniej więcej pojęcie, ile zajmuje po prostu przygotowanie takiej sesji. Jest przy tym obecne mnóstwo, mnóstwo osób, no i to jest praca naprawdę dziesiątek osób. Tu jest jeszcze Alicja, oczywiście, jeżeli ktoś, Jeżeli ktoś nie zna Alicji, to zapraszamy na jej kanał.
Ej. Zapraszamy.
Na dole oczywiście będą jak zawsze linki absolutnie do wszystkiego. Między innymi Alicję możecie, będziecie mogli też zobaczyć w tym glamourze. Także zapraszamy, bo było dużo ciężkiej pracy. Jak twoje wrażenia?
Ja się kurczę stresowałam, nie wiem. Myślałam, że się nie będę stresować, a mi tak a, drgała warga, kurczę, co chwilę sobie poprawiałam, ten włos mi się tu rozwarstwiał. Także no, jedynie, jedynie to, ale zdjęcia ładne wyszły, podobają się.
O nie, jestem pewna, że wyjdzie super. No, raczej. <laughs>
Są takie ładne.
Dobra, jesteśmy w pełnym składzie.
Takie sobie. Zobaczcie ten glow.
Glamurowo.
<laughs> Glamour.
Ja, ja już jestem zmyta, jestem bez make-upu znowu. Także zakończyłyśmy sesję. Jesteśmy po obiadowym. Zapraszamy do kiosku w listopadzie.
Już jest, już jadłyśmy, jesteśmy gorące od jedzenia.
Tak. Jak wrażenia, Ola?
Super.
Super.
No, chciałabym więcej.
<laughs> Częściej.
Ale chciałabym, nie?
No to dziękujemy za bycie z nami dzisiaj. Kanały do, linki do kanałów dziewczyn oczywiście będą na dole jak zawsze. Ja wyglądam już jak jakaś wariatka. Do zobaczenia. Pa. Zostaw lajka. Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki i pa pa!